Do Karola, to jest mój syn, bo tak czytam po kolei. To jest mój number one w tomiku. Number one w tomiku. A że go tutaj nie ma, będzie musiał negocjować ze mną, czy jest usprawiedliwiony, czy nie jest za granicą. 15 luty 22 Anno Domini. Do Karola, to są jego urodziny. Dzisiaj jubileusz wielkiego wydarzenia. Synka Karola bowiem narodzenia. Rocznica mija 30 właśnie, niech twa gwiazda szczęścia nigdy nie zgaśnie. A że w czepku jesteś urodzony, to zdrowie i dostatek niech puka z każdej strony. Prawdziwych przyjaciół nigdy nie brakuje, zaś los niech same dobra codzienne zwiastuje. Miłości ci życzę nieustającej i niech świeci tobie zawsze piękne słońce. Opatrzność niech cię od złego chroni i dalszą wskazuje drogę życia. Masz bowiem przed sobą dziesiątki lat do przeżycia. Do tego kolejnych rekordów na jeziorach, szczęścia bez liku, marzeń spełnienia i wiele słodyczy. Kochająca mama w dniu urodzin ci życzy.